Hejka moi mili, witajcie w drugim odcinku naszej nowej serii na kanale. Dosłownie nagrywałam przed chwilą drugi odcinek, ten będzie też drugi, ale ten usunę, tamtego, no, nawet nie pytajcie o niego, tak nie będę pytał, ale tamten był taki chaotyczny, taki beznadziejny, że w ogóle by was to nie zaciekawiło. Także moi drodzy, no widzicie to. Nie, on wstał. O Jezu, nagle sobie postanowił wykąpać. W ogóle to widzicie, jak to jest, kiedy ma się tyle rodzeństwa? Dosłownie.
Dag dag.
No idź. Powiem wam rysować trochę z tymi dziećmi. Stary śpi, kurde, poza żoną. Oni nawet małżeństwem nie są, bo oczywiście coś się wydarzyło i nie mogę im edytować związku. Nie wiem, po prostu to jest jakaś tragedia, kochani. Dzieci są w ogóle w tragicznym stanie, cały czas są zmęczone. Dobra, temu już jest lepiej, teraz w beznadziejnym stanie. A ten się już wykąpał nagle.
Oh, Haniba.
Miałeś się wykąpać, debilu. To ja to zajmę. Jezu. W ogóle to dosłownie nagrywałam jakieś 20 minut tego odcinka i to była jakaś tragedia. Cały czas musiałam ich usadzać, ustawiać. To było straszne. Patrzcie, jak on ładnie wygląda. W ogóle się nie zrobiłam trochę, poprawiłam go trochę. Może teraz wygląda lepiej, ale wątpię. Stary nadal się na zewnątrz. Ja ciekawa jestem, czy jest opcja, żeby uciec z domu. No jest taka opcja. W sensie nie, że dosłownie uciec z domu, tylko dobra, jest lepiej, coraz lepiej jest. Przyspieszymy to coś, bo wiem, że oni wszyscy śpią. Znaczy on ma cechę niechlujny, on dosłownie kocha brudne otoczenie, ale nie oceniajcie, moi drodzy, ja dosłownie jakiś ten, losowałam cechy, bo ja nie wiedziałam, że będzie z tego seria, co nie? Nie wiem, czy oglądaliście ten odcinek, zresztą biorąc pod uwagę, że wyjrzał tylko dwie osoby, to pewnie nie w całości nie sprawdzałam, nie chciałam się załamywać. No to ciekawe.
Czy ty mógłbyś to zjeść? Dobra, jego mam ogarniętego w prawie. Tej trzeba umyć. Tego trzeba też... No wstał sobie nagle, mowa zaczęła mi mówić. Skorzystaj, dziecko złote, skorzystaj, później się wykąp. 24 już. A on dosłownie... A nie, ja mówię o tobie. No biegnij do tego kibla, człowieku, jaki masz problem. No biegnij.
Eula Borbin.
Biegnij. Czemu jesteś głupi? Aha. No później cię umyjemy. A ty, kochany. Aha, dobra, ty idź spać po prostu. Ty po prostu idź spać. Śpij. No przynajmniej się przebrał, co nie? A my po 24 on się myje. Wszyscy śpią. Mam nadzieję, że się trochę zestresuje, bo on dosłownie musi toalety, jest brudny, jest głodny, skrzywdzony. Co mu się stało? Odczuwa pewność siebie. Śmiali. Dobra, ej, co mu się stało? Dobra, ogólnie to jest ogólnie takie... Chodzi o to, że u niej no mogło być lepiej, tutaj dostateczne. Dostateczne. Czemu? Matko, typie, nie. Przecież ja ci mówiłam, żebyś skorzystał z łazienki. Ty chyba jesteś zwariowany, że myślisz... Jezu, znowu go trzeba myć.
Wabobazi.
No myj, myj to. Wytrzyj. Tylko wytrzyj to.
Shama
My to nie interesuje, masz to wytrzeć.
Oh, Yuma.
Dobra, to się chociaż wykąp.
Yuma.
Wykąp się, człowieku, dopiero ci myłam, a ty już się zsikałeś.
Oh, Burba.
Teraz trzeba w ogóle coś sobie, bo to jest jakaś tragedia.
Borbin.
Biedny chłopak.
Później to posprzątać oczywiście. Nie baw się, oczywiście baw się w brudzie. Nie na obce. Po co wstałeś? Co i teraz ty się, masz się nie kąpać, teraz ty się kąpać, śpij. Ja się śmieję przez ten wariatka. Tu jest to jedzenie. Nie, nie wiem. A ty ile masz się zamiar się kąpać?
Burba.
Czy on może przestać śmiać? Nawet sobie makijaż mi zdjęła. Dzisiejsza młodzież. W sumie ona jest młodą dorosłą, albo dorosła jest? Nie wiem. Czy mógłbyś się już skończyć? Dobra, nie, słuchaj, człowiek mały gówniarzu, bo tak być nie możesz, ty się będziesz cały dzień kąpał.
Uni Melpa.
Druga w nocy, a ty...
You mom.
Ojeju. Dobra, to zjesz. Czy ty mógłbyś to... Ej, masz to pozmywać, dziecko. Się boję tych filmów, oni się przez... No, to się, kurde, śmieją. Przez sen. Nie wiem, wy też się śmiejecie przez sen? Że wy nie wiecie o tym, no bo śpicie, że coś, ale... Jak macie młodsze albo starsze rodzeństwo w swoim pokoju, weźcie zapytajcie się rodziców albo... Czy tego rodzeństwa, czy wy śmiejecie się przez sen? Bo tak jakby nie wiedziałam, że ludzie się śmieją przez sen. Ale serio, nie wiedziałam o tym. Tak, myśl o sobie, geniuszu. Ty masz smutne życie. Patrz, jaki smutny. W ogóle to on jest mega smutny, żal mi go.
Chama Kazul.
Słuchaj, ja nie rozumiem, co ty gadasz.
Oh, Malas Nipa. Uni Melpa.
No ale o co ci chodzi? Ty możesz tam dojść.
Clavi Michaels.
No to nie, spoko. Idź spać. Pij.
Patrzcie. Czuł pewność siebie, całkiem smaczne, poczucie spełnienia. Skrzywdzony. Od wszystkiego ty jesteś skrzywdzony. Patrzcie, jak szybko czas mija. To 3 godziny. A ta baba wstała już. Po co ty wstajesz, że cały dzień się budzisz? Ojej, ojej, nie popłacz się.
Ruba!
Biegnij, bo się zabłodzisz na śmierć. U niego tragedia, u niej tragedia, u niego spoko. U niego całkiem nieźle. U niej tragedia, nie, spoko. Mogło być gorzej. To nie chcę. To bo ona... Ale ja nie chcę tego tak robić. I tu. Babo, nie wstawaj, błagam cię, to jest szok. Kochanie. Dobra, ludzie, bo tu za 2 godziny trzeba tutaj ogarnąć. Dobra, wykąp się po prostu, kochanie, wykąp się. Będzie dobrze. Albo nie. Albo nie, kochanie. Nie, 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 masz najpierw się załatwić, będzie tak samo z nim.
Oh, yeah. Oh, Niba Hana. Bikini.
Załatwiłaś się już doskonale, teraz ty się wykąp.
Arden Wexa.
No wykąp się! Później to wytrzyj, bo twój brat jest beznadziejny. Później coś zjedz. A ty, babo, nic nie będziesz robiła przez cały dzień? Było zepsute? Przecież to miało być nie zepsute, o co chodzi? Ej, ja zgłaszam reklamację, ludzie. Nie, to jest jakaś tragedia. Ludzie, czemu żeście mi to zrobili? W takim wypadku, moja droga, musisz się nauczyć gotować. No przyjęcie od razu, bo wiesz, jak to jest z rodziną.
No zdecydowanie. A nie, to nie on. Mogłabyś już? A ty już zrobiłaś?
Oh. Oh.
Kobieto, masz to zrobić. Ale jest debilem jakimś.
Oh, Lumine. Hey.
Ja jestem załamana nimi. Ja jestem nimi załamana, mówię wam. <clears throat> Pasuje już. Daj pieniądze na ciebie, kobieto. No. To jest taki zaskoczony. Jak tam? A ty nagle jesteś brudny, tak? To ty jesteś czysta, nie gadaj tyle.
Shrafa.
Nie, spoko. Trzeba poczytać książki. Książki są the best. O matko, bo ty zaraz w szkole masz! O matko, ona nic nie zjadła. Ona nic nie zjadła, kochani. Bo ta baba się... No, co to ma być? Zmień szybko strój. Nie, wszyscy, obudzić się natychmiast. Wstawaj, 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 wstawaj. Do szkoły, biegnij, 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 biegnijcie, wszyscy biegnijcie. Matko, oni są niewyszukiwani wszyscy. Biegnij, kochana, biegnij. Gdzie już tam kogoś, wiesz, no spokojnie, dasz radę. Wszyscy biegnijcie, no biegiem, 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 biegiem. Dorota idzie do szkoły, okej. Stary poszedł, nie, Michał to jest nie stary, ale dobra. Jerzy, biegnij, człowieku, biegnij. Dobra. A ona nagle stwierdziła, że przygotowała ten obiad. No spoko. Więc wstał. Dobra, udało się, to jest normalne. Bo ja tej typiarze kompletnie nie wierzę, że to jest normalne jedzenie, co nie? I później będziecie się podrywali, bo kurde, muszę was ożenić razem, żeby kurde, to miało sens. No w sumie możecie być nieożenieni. No wstała księżniczka. Ta też jest brudna. Właśnie nie powiem, dlaczego oni się brudzą przez ten. Przecież oni nic nie robią w tym.
Nie wiem, jak ona to zrobiła, ale okej. W ogóle to nie sięga do stołu. <laughs> Dobra. Później cię wykąpiemy. Musimy cię zabawić, młoda, bo ty się zabawek nie masz. Bo myślałam, że będziesz się bawiła z tym misiem, ale nie, po co się bawić misiem, skoro można się bawić zabawkami. Genialny jesteś. Ale była jakaś zabawka, mówiłam, że była. Jak mówiłam jakąś zabawkę. Nie wiem, nie wiem, gdzie ona jest. Tylko jest ten problem, bo tych zabawek nie ma za bardzo co postawić. Bo dziecko nie ma dla ciebie zabawek. Nie, nie ma miejsca po prostu. Ale może siostra się nie obrazi, jak jej postawimy, co nie? No jest spoko mordą. Triceratops się poszło. I później ci, stary, czy mógłbyś się już umyć? Nie, trzeba się myć jeszcze dłużej. A ty, kochana, nie wiem, zrób coś ciekawego. Dobra, ją wysyłamy na kluby chyba. Oczywiście, że to coś od ciebie. Poprawa w sumie mała. Ale no, mimo wszystko jakaś poprawa, co nie? O ile, jakby ile w sumie. Ma czwórkę. Tak samo jak jej bracia. Co się stało? O matko. Dobra, mordo. Jest pewien problem dla ciebie. Czy mógłbyś ucz się pilnie, a ty się nie ucz pilnie, kobieta. Chciałam powiedzieć. Chcę przyjaciół, a ty... Ale też dawaj przyjaciół. Dawajcie, dawajcie. Gdzie ty idziesz? Dobra, już myślałam. No idź, a ta se stoi 7. Może jakąś karierę jednak podejmiemy, bo myślałam sobie, żeby właśnie nie robić tej kariery żadnej. Ale może miałoby to sens. Jakąś taką słabą tą robotę trzeba znaleźć. No nie ma tu słabej roboty, bo każda praca ma jakieś zalety w sumie. Przecież kilka prądka, no spoko. Gdybyśmy byli opiekunkami dziecka. W sumie nie, bo ona nie lubi dzieci. W sensie ona lubi dzieci, ale nie... Zastanawiam się nad tym. Nie działa, dobra. Ty trzeba gdzieś puścić samą po prostu. A ten co robi? Znaczy ty się możesz bawić po prostu. Baw się. Jesteś brudna, ale było się wykąpać.
Ej, bo ona nie ma tej Ojej, mamy bestii już. No i brawo, kochany. Od razu lepiej, Joachim. Dziecko, ryba. O, rybak, fajnie. Podoba mi się kolega. Fajny jest. Nie, właśnie. Dobra, obijaj się, bo ty będziesz tym gorszym, w cudzysłowie, gorszym bratem. A ty, człowieku, bądź lepszy.